Witam. Dziś robiłem sobie pracę w ogródku, przekopywałem ogródek i udało mi się wykopać kilka ładnych, pięknych, dorodnych dżowniczek. Postanowiłem, słuchajcie, nakarmić tymi dżowniczkami swoje skalarki. No wiadomo, rybki lubią takie robale. Być może niektórych to obrzydza, ale na pewno skalarki nie będą wybrzydzać, tylko będą się zajadać tymi pysznymi robalami. One oczywiście są za duże dla moich skalarów, więc ja sobie potnę na mniejsze kawałeczki. Dawno nie karmiłem skalarów już yy, dżownicami. Ciekaw jestem, czy zasmakują, czy będą pamiętały o tym, jak, je, jak kiedyś smakowały. A jak nie, to sobie pewnie szybko przypomną. Jednak mięsko to mięsko. Ja oczywiście je umyłem, wrzuciłem je do bieżącej wody. Siedzą tutaj już jakieś dobre pół godziny. Mam nadzieję, że nieco się wyczyściły, że się umyły. No i pozbyły się tej ziemi, którą tam w środku mają, chociaż widzę, że jeszcze są tam trochę czarne, ale na pewno sporo z tego przy krojeniu wyleci. Tak, także dzisiaj film dla widzów o mocnych nerwach. Będziemy kroić robale na kawałki i skarmiać nimi skalary. Tak sobie prezentują się właśnie te dżownice. Ciekaw jestem, czy maluchy też w nich zasmakują. Zrobię kilka takich mniejszych, mniejszych kawałków. Mam nadzieję, że one dadzą radę je zjeść. Ależ to się wije i ucieka. Dzisiaj film dla widzów o mocnych nerwach. Mam nadzieję, że moje zbrojasy, te oczywiście mięsożerne, też w nich sobie zasmakują, bo na pewno część z nich opadnie dość szybko na dno. O, tu jest kilka takich w miarę martwych, szpadlem chyba dostały.
Zatem nakarmimy rybki. Wrzucimy robale do akwarium. Zobaczymy, jak sobie będą radzić. Ale coś mi się zdaje, że e, chyba za grubo posiekałem, bo te maluchy to chyba raczej nie zjedzą tych kawałków, co ja dla nich przygotowałem. No ale zobaczymy. Mam nadzieję, że część też spadnie na dno. No i mięsne zbrojniki e, będą miały używanie. Ale nie tylko mięsne, bo te zwykłe antistrusy też na pewno sobie je zjedzą. O, zapomniały ten smak. Ale który spróbuje, to już nie chce puścić. Ale widzę, że za grubo są posiekane. Jednak muszą być dużo, dużo drobniejsze. O, ten, który złapie, zasmakuje, to jemu, jemu smakuje. Dobra, wracam z powrotem do płytki, do noża. Będę musiał zrobić dużo, dużo mniejsze kawałki, bo prze-, przeceniłem chyba moje skalarki. No, maluchy mają potężny apetyt, ale nie są w stanie zjeść takich kawałków. A te duże jakoś są nieufne. No, ale zobaczcie, ten łyknął i jemu zasmakował. Wiadomo, że muszę trochę porzuć, wypłukać je z tej ziemi, te robale, ale czuję, że to jest mięso. No. Zobaczymy potem, co się będzie działo na dnie. Dobra, ja wracam, posiekamy jeszcze drobniej. Teraz mam takie trochę drobniej posiekane. Strasznie ciężko się je kroi. No, ale dla maluchów to są za małe. Te, które zasmakowały, przypomniały sobie smak, jak najbardziej e, z apetytem nawet podnoszą z dna, z tego co ja widzę. No ale większość chyba woli e, łapać ikrę kirysków, które akurat dzisiaj ją składają. No, zbrojnik, kirysek, to co na dnie wyczuje mięso. O, nawet pielęgniczka apistograma również i ramireska.
A skalary? Nie wiem, co im jest. A specjalnie dla nich przygotowałem to jedzenie. Zobaczcie, tam z tyłu nawet pokojówka się zawiesiła z kawałkiem. One jak najbardziej, słuchajcie, powinny jeść te dżownice. A to normalny pokarm dla nich. Wiele ludzi karmi dżownicami, zwłaszcza ci, którzy mają wielkie, duże yy, pielęgnice albo jakieś inne ryby, ale takie duże, naprawdę duże. No już tam nie mówię jakieś tam Oscary czy coś, nie? Ale ludzie karmią tymi dżownicami. Ja po prostu za duże te dżownice trafiłem i one no nie dopasowały się do e, rozmiarów tych, tych skalarów. Musiałbym to bardzo drobno kroić, a to się strasznie ciężko kroiło. One są strasznie ślizgie. Jeszcze tego wypływa z nich pełno ziemi. No nic przyjemnego. Dobra, pokroję sobie do końca te robaki, które mi zostały i nakarmię rybki. A wy? Jak tam u was karmicie dżownicami? Stosujecie jakieś inne pokarmy, czy tylko, tylko i wyłącznie granulaty? Ja lubię, słuchajcie, od czasu do czasu dać im jakieś porządne, świeże, dobrej jakości mięsko. Myślę, że za jakiś czas tutaj zbrojniki wyjdą, się zorientują, zwłaszcza te mięsne. One jak wyczują krew, to na pewno zaraz tutaj będzie szał. Dobra, na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia. Cześć.